Cześć, z tej strony Kuba. Zapraszam Was dzisiaj na nieco inny odcinek, ale myślę, że nadal bardzo interesujący. A dzisiaj porozmawiamy sobie o EDC, ale nieco innym niż zazwyczaj jest na różnych filmach czy filmikach, ponieważ zaobserwowałem, że tak naprawdę to, o czym najczęściej się mówi w ramach takiego zestawu przydasiów, który warto mieć ze sobą, niespecjalnie sprawdza się on w moim wydaniu i dzisiaj chciałbym się Wam tym podzielić. Jak sama nazwa EDC wskazuje po rozwinięciu tego skrótu, to nic innego jak zestaw rzeczy, które warto mieć zawsze ze sobą. Bardzo często elementy, które są wymieniane, to nóż, krzesiwo, zapalniczka, taśma izolacyjna, trochę sznurka, karabinczyk i tego typu rzeczy. Ja w swoim zestawie EDC również mam scyzoryk, latarkę, czy chociażby zapalniczkę z szarą taśmą. I w pełni się zgadzam, że są to elementy, które mogą się przydać, ale z mojego doświadczenia wynika, że one mogą się przydać w warunkach leśno-wycieczkowo-bushcraftowych. Natomiast to, co dla mnie jest istotne i ważne, to to, żeby stworzyć taki zestaw przydasiów, które realnie będę mógł wykorzystać każdego dnia, nie zastanawiając się, czy to brać, czy nie, czy rezygnować z tego na rzecz dodatkowego miejsca w kieszeni. To właśnie sprawiło, że zacząłem nieco więcej zastanawiać się nad tym, co chciałbym mieć w swojej kieszeni w sytuacji wyjątkowej, z czego tak naprawdę mógłbym skorzystać oraz co realnie każdego dnia jest mi potrzebne, czy mogłoby być potrzebne w sytuacji niespodziewanej czy wyjątkowej. Takiej dnia codziennego, nie mówię o sytuacjach ekstremalnych. I tak narodził się pomysł EDC 2.0. Założenia proste. Musi to być małe, kompaktowe, średnio rzucające się w oczy, biorąc pod uwagę to, co wkładam do kieszeni, i mieścić w sobie wszystko to, co mogłoby być dla mnie niezbędne. I tak padło na takie pudełeczko. Z pozoru niepozorne, a to, co kryje się w środku, już Wam pokazuję.
Mój zestaw EDC, który zabieram zawsze ze sobą, to mikroapteczka, którą skonstruowałem w oparciu o rzeczy, które realnie mogą mi się przydać. Pierwsza rzecz, która jest dla mnie bardzo ważna, zwłaszcza że miewam bóle głowy wynikające ze zmiany ciśnienia, to tabletki przeciwbólowe. Następnym elementem, który jest nieodzowny w warunkach bushcraftowych, spacerowych, spędzania czasu z dziećmi, z psem, trasy do pracy i z powrotem, to plastry. Różnej wielkości mam tutaj kilka plastrów, które nieraz uratowały mi życie, bo obtarłem sobie stopę, bo skaleczyłem się papierem. To jest coś, co zabieram zawsze ze sobą, bo nieprawdą jest, że można skaleczyć się tylko w lesie. Jak mowa o plastrach i skaleczeniach, to staram się mieć też jakieś jednorazowe gaziki do dezynfekcji nasączone alkoholem, no bo jednak przetarcie rany może być kluczowe z punktu widzenia procesu gojenia. Następna rzecz to jest coś, co na pierwszy rzut oka może nie być konieczne w zestawie, mianowicie agrafki. A powiem Wam, że one potrafią naprawdę sczynić cuda. Łamie się zamek? Super, przewlekamy agrafkę, mamy prowizoryczny zamek. Całkowicie się rozpadnie, zepniemy sobie kurtkę albo bluzę i nas nie wywieje. Mamy apaszkę, która nie chce się zawiązać, spinamy, trzyma się kupy. Trzeba zrobić prowizoryczny opatrunek, one też dadzą radę. A jak przy temacie agrafek i tego, że trzeba czasem coś do czegoś przyczepić, mam też odrobinę przylepca. Akurat udało mi się odwinąć końcówkę z dużej rolki. Mam tutaj może metr. Tak, na wszelki wypadek, żeby móc chociażby przymocować dwa jałowe gaziki, które również są w mojej mikroapteczce. Mam coś jeszcze ciekawego. Coś, o czym nie miałem pojęcia, a przy okazji wpadło mi w oko i stało się game changerem zarówno w moim bushcraftowym świecie, jak i w warunkach domowych, zwłaszcza z dzieciakami.
To coś takiego. To są przylepce na rany cięte. No i ma to za zadanie ściągnąć ze sobą brzegi rany do kupy. I powiem wam, że to jest rewelacyjne, jak ktoś operuje nożem, jak jest prawdopodobieństwo, że możemy się po prostu ciachnąć. Coś, co na początku wydawało mi się bezsensowne, nawet nie wiedziałem o istnieniu czegoś takiego, teraz jest kluczowym elementem mojego wyposażenia. Kompletując swoją mikroapteczkę, potrzebowałem jeszcze jednej, dwóch rzeczy, które w pełni sprawdziłyby się w takim codziennym wykorzystywaniu. Jedna mniej, druga bardziej oczywista. Myślę, że każdy, kto szwenda się po krzakach, ma psa, który biega w każde krzaki, po każdej dużej trawie lubi buszować. Coś do wyciągania kleszczy. I powiem wam szczerze, że przerobiłem mnóstwo różnych narzędzi. Od zwykłych plastikowych łapek po lassa i inne tego typu wynalazki. Aż w końcu trafiłem na coś, co całkowicie zrewolucjonizowało wyciąganie kleszczy. Nie będę mógł wam niestety tego pokazać na żywo, jak to działa, ale mam taki gadżet. Na pierwszy rzut oka nic specjalnego, ale jest to usuwacz kleszczy firmy Trekmates, który jest genialny w swojej prostocie. Nie dość, że jest metalowy, więc raczej się nie zepsuje, a zdarzyło mi się złamać jedne łapki. Po prostu były schowane w plecaku i się złamały. To mają oczko, które pozwala przymocować tego, do czego wam tylko przyjdzie do głowy. Do kluczy, do karabinczyka, do plecaka. Sprawia, że mamy to ciągle pod ręką, a prostota używania na najwyższym poziomie. Drugim elementem, który zasilił mój EDC, jest lusterko sygnalizacyjne z busolą. I teraz ja wiem, że mogą pojawić się pytania, komentarze, jak sygnalizacyjne lusterko z busolą może być czymś, co warto mieć zawsze ze sobą. Nawet w drodze do pracy, czy na spacerze z psem, czy dziećmi. Otóż z jednej strony jest to rewelacyjne narzędzie jako takie EDC wyprawowe, no bo w momencie, w którym coś nam się stanie na górskim szlaku, gdzie sam mam okazję często spacerować, Czymś takim mogę bezproblemowo wezwać pomoc, sygnalizując swoją obecność, zwłaszcza tam, gdzie nie ma zasięgu telefonu, a uwierzcie, są w górach takie miejsca, gdzie moja sieć nie ma zasięgu. I w momencie, w którym coś by mi się stało, czymś takim mogę zwrócić na siebie uwagę. Jest również prosta busola z zaznaczeniem kierunku, która pozwoli mi z grubsza poruszać się w wyznaczonym kierunku, zwłaszcza jak planuję jakiś biwak w lesie i chcę mieć pewność, że idę tam, gdzie bym chciał. Ale to proste lusterko skrywa jeszcze jedno codzienne wykorzystanie. Po prostu lusterko. I powiem Wam, że zastanawiałem się, jakie lusterko mógłbym wrzucić do swojego zestawu. Przyszły mi do głowy takie lusterka kosmetyczne, kobiece, różne sprawdzałem i mają tą wadę, że się bardzo szybko rysują, bardzo szybko uszkadzają. Albo są z polerowanego metalu, no i on też tak działa tak sobie. Natomiast tutaj mamy lusterko, które jest doskonałe, a pozwala mi sprawdzić, co wpadło mi do oka, czy nie jestem brudny, jak wychodzę z lasu, czy się nie umazałem lodami na wąsach. I oczywiście można do tego użyć telefonu i wiele osób używa telefonu jako swoistego lusterka. Natomiast wolę coś, co jest analogowe i nie jest zależne od baterii, bo różnie bywa. A tutaj dzięki temu, poza tym, że mogę czuć się bezpiecznie na szlaku, trafię tam, gdzie bym chciał, to mogę zobaczyć po prostu, dlaczego ludzie się na mnie tak gapią, a ja po prostu jestem maźnięty jakąś czekoladą. Prosta rzecz, a mało kto myśli o takim gadżecie jako czymś codziennego użytku. Słuchajcie, te dwa gadżety nie trafiłyby do mnie, gdyby nie współpraca z rewelacyjną firmą PAKER, która udostępniła mi te dwa produkty, bym mógł uzupełnić swoje prawdziwe EDC, za co bardzo dziękuję. Zachęcam Was do wejścia na stronę, dlatego że jest tam mnóstwo ciekawych, przede wszystkim dobrych jakościowo i sprawdzonych produktów. I z tej okazji mam dla Was kod rabatowy na 20%. Znajdziecie go w opisie. A to, co wyróżnia firmę PAKER na tle konkurencji, to swoją wiedzą i doświadczeniem bardzo chętnie dzielą się z każdym, kto do nich napisze i doradzą takie produkty, które naprawdę Wam się przydadzą i które naprawdę będą służyły w terenie.
Ktoś mógłby zapytać, dlaczego akurat Trekmates, a nie jakaś inna firma? Otóż właśnie jest to firma, która zrobiła na mnie ogromne wrażenie, która już od około 50 lat rozwija swoje produkty tak, żeby były jak najbardziej funkcjonalne i wytrzymałe, co jest dla mnie kluczowe z punktu widzenia częstotliwości wychodzenia do lasu, na górskie szlaki czy na <laughs> wyprawy z dziećmi. Myślę, że na stronie internetowej partnera dzisiejszego odcinka, sklepu PAKER, znajdziecie mnóstwo interesujących Was produktów, a z kodem rabatowym zakupy będą jeszcze przyjemniejsze. A korzystając z okazji, chciałbym również podziękować pierwszemu stałemu patronowi tego kanału. Jest to Łysy PDR, który wspiera kanał. Bardzo, bardzo dziękuję. Jeśli chcecie dołączyć do grona wspierających, to linki zostawiam Wam w opisie. I co mogę rzec? Do następnego. Cześć!